Jeśli myślisz, że reprezentacja Polski jest na dnie, to zaczekaj, aż obecnych graczy zastąpią ci z młodzieżówki, bo to są dopiero agenci. Polska odpadła z Euro U21 i zrobiła to w epickim stylu. Po porażce 1-2 z Gruzją, oklepie 0-5 od Portugalii, Francja zgniotła ją 1-4, a do przerwy prowadziła już 3 do jaja. Biało-czerwoni byli na tym turnieju parodystami w obronie, ale za to nie grzeszyli skutecznością w ataku. Ale to jeszcze nic, bo to, co oni wygadywali po Francji. Taki Kajetan Szmyt, lat 23, więc już nie taki młody, powiedział: mamy tych sytuacji 5-6 i nie trafiamy żadnej, a oni mają 3 strzały w pierwszej połowie i strzelają 3 bramki.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Chłopie, byłeś wtedy na boisku, nikt nie oglądał meczu tak bardzo z bliska jak ty. Francuzi w pierwszej połowie nie mieli 3 strzałów, tylko 7 i z 10 sytuacji. Jakby chcieli, to by was piątakiem pojechali. No ale później to już grali na pół gwizdka. Ale nie, Kajtek twierdzi, że Francuzi wygrali, no bo panie, wszystko im wpadało. Jeszcze zabawniejszy był trener Adam Majewski, który powiedział: wolę przegrywać 0-5 z Portugalią niż wygrywać z przeciętniakami. Albo powtórzyły się nasze demony z poprzednich spotkań, kiedy traciliśmy kuriozalne bramki.
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty?
Panie trenerze, a może skoro w każdym meczu tracicie kuriozalne bramki, to one nie są kuriozalne, tylko wynikają z waszej cholernej nieudolności. Po obejrzeniu tego turnieju wiem jedno. Odpowiedź na pytanie, czy z reprezentacją Polski będzie lepiej, brzmi: lepiej to już było.
Always watch your back. Back.